13 maja 1999 roku zespół alpinistów obudził się z przyspieszonym biciem serca. To był wielki dzień, moment, by zmierzyć się z ostatecznym wyzwaniem i osiągnąć szczyt majestatycznego Mount Everestu. Pomimo podekscytowania, grupa zdawała sobie sprawę, że przygotowania do tej przygody były wszystkim, tylko niespokojne. W ciągu poprzedniego tygodnia pojawiło się wiele problemów, a liczba trudności była naprawdę imponująca. Jednak nikt z nich nie przypuszczał, że spośród 13 alpinistów, którzy wyruszyli na szlak tego ranka, jeden zostanie na zawsze pozostawiony na górze. To historia tragedii, która wstrząsnęła Mount Everestem w 1999 roku, historia odwagi, błędów i splecionych losów. Aby zrozumieć, jak do tego doszło, musimy cofnąć się do początku wyprawy. Wspięcie się na Mount Everest nie jest zadaniem dla każdego. Wymaga niewiarygodnego poziomu determinacji i przygotowania. Decyzja o podjęciu tego wyczynu zapada wiele lat przed dniem wspinaczki. Oprócz przygotowania ciała do tak monumentalnego wysiłku, alpinista musi starannie wybrać profesjonalną grupę ekspedycyjną, która poprowadzi go na szczyt najwyższej góry świata. Istnieje tylko niewielkie okno czasowe, obejmujące zaledwie kilka dni, aby zdobyć szczyt. W bazie pod Everestem dwaj młodzi Brytyjczycy, Michael Matthews i Jamie Everett, byli pełni entuzjazmu. Obaj pracowali w londyńskiej dzielnicy finansowej i marzyli o ekscytujących przygodach. Pewnego dnia Jamie natrafił na ogłoszenie w czasopiśmie o sportach outdoorowych dotyczące wyprawy na Everest i przypomniał sobie, że Michael miał już doświadczenie we wspinaczce. Dlaczego nie? Pomyślał. Pokazał ogłoszenie przyjacielowi, który od razu odpowiedział: zróbmy to. Nie zdawali sobie sprawy, że ta decyzja zaprowadzi ich do chwil czystej radości, ale także do momentów głębokiego rozpaczy. Michael i Jamie wybrali firmę o nazwie Odd Expedition do zorganizowania tej przygody. Wiedzieli, że wspinaczka na Everest jest niezwykle niebezpieczna, ale możliwość zdobycia szczytu, symbolu osobistego osiągnięcia, była nieodparta. Ta wyprawa miała kosztować każdego z nich 40 tysięcy dolarów, co było ogromną kwotą w 1999 roku. Firma ekspedycyjna miała zająć się wszystkim: pozwoleniami, zakwaterowaniem, jedzeniem, butlami z tlenem oraz niezbędną pomocą szerpów, a także wszystkimi innymi potrzebnymi rzeczami do przetrwania w trudnych warunkach na górze. Krótka uwaga, jeśli jesteś nowy na moim kanale i chcesz dalej oglądać moje filmy, zasubskrybuj kanał, bo może już nigdy więcej się tu nie spotkamy.
Wracając do filmu. Kiedy myślimy o tym, co jest potrzebne do wspinaczki na Everest, staje się jasne, dlaczego koszt jest tak wysoki. Poza praktycznymi wydatkami, doświadczenie zespołu przewodników jest niezbędne. Wspinaczka na Everest to nie jest coś prostego, a wyzwania pojawiają się na każdym etapie. Posiadanie zespołu doświadczonych alpinistów jest kluczowe dla zapewnienia wszystkim bezpieczeństwa. Jednak prawdziwymi bohaterami wypraw na Everest są Szerpowie. Ci niesamowici górale urodzili się i wychowali na dużych wysokościach, z ciałami przystosowanymi do niedoboru tlenu. Od pokoleń pomagają eksploratorom realizować marzenie o dotarciu na szczyt świata. Szerpowie nie tylko noszą zapasy i rozstawiają obozy zaawansowane, zapewniają również, że wszystko jest gotowe dla alpinistów. Bez ich wiedzy osiągnięcie szczytu byłoby niemal niemożliwe dla większości ludzi. Za każdą ekspedycją stoi także lider, odpowiedzialny za zaplanowanie każdego szczegółu, kiedy ruszyć do bazy, ile podróży aklimatyzacyjnych odbyć i jaki jest idealny moment na próbę zdobycia szczytu. Musi również poradzić sobie z wyzwaniem dzielenia góry z wieloma innymi zespołami w tym samym czasie. Ryzyko jest przerażające: upadki, lawiny, niedobór tlenu, śnieżyce, choroba wysokościowa i hipotermia. Ale mimo świadomości tych wszystkich zagrożeń, Michael i Jamie byli zdeterminowani, by iść naprzód. Przed nimi ponad 160 osób straciło życie, próbując zdobyć szczyt Everestu. Mimo to, pełni młodzieńczej pewności siebie, wierzyli, że będą inni. To nam się nigdy nie przydarzy, myśleli. Podróż do bazy rozpoczęła się z entuzjazmem i determinacją. Michael i Jamie wspinali się w towarzystwie pełnego zespołu od Expedition, prowadzonego przez Johna Tinkera. W grupie znajdowało się trzech doświadczonych przewodników, Nick Kikus, Martin Doyle i Mike Smith, a także 13 alpinistów i 7 szerpę, którzy zapewniali niezbędne wsparcie. Pośród tej różnorodnej grupy poszukiwaczy przygód Michael i Jamie szybko zaprzyjaźnili się z dwoma kanadyjskimi alpinistami, doktorem Dennisem Brownem i Davem Rodneyem. Wspólnie pokonali ośmiodniową trasę przez Nepal, docierając do bazy pod Mount Everestem. Michael był duszą towarzystwa, zawsze pełen energii i entuzjazmu, często kończący etapy jako pierwszy, motywując innych swoim humorem i optymizmem. Baza, położona na wysokości imponujących 5181 metrów, była pierwszym wielkim wyzwaniem wyprawy – brak tlenu.
Na tej wysokości ilość tlenu w powietrzu stanowiła około połowę tego, co na poziomie morza. Trudności z oddychaniem rosły z każdym krokiem w stronę szczytu. Choć procent tlenu w powietrzu pozostawał taki sam, ciśnienie atmosferyczne znacznie spadało wraz z wysokością, co sprawiało, że powietrze stawało się rzadsze. To wymagało od organizmu niezwykłej zdolności adaptacji. W pierwszych dniach wyprawy alpiniści skupiali się na aklimatyzacji, wspinając się i schodząc, aby ich ciała mogły się dostosować. Michael i Jamie uczestniczyli w tych wspinaczkach, aby przyzwyczaić się do zmniejszonej ilości tlenu. W tym procesie organizm zaczynał produkować więcej czerwonych krwinek, aby wychwycić jak najwięcej tlenu z każdego oddechu. Jednak Jamie zaczął mieć problemy. Odczuwał silne bóle głowy, którym towarzyszyły objawy podobne do grypy. Wkrótce stracił kontrolę nad ruchami i nie był w stanie zrobić kolejnego kroku. Objawy zostały szybko zdiagnozowane. Jamie cierpiał na chorobę wysokościową, niebezpieczną dolegliwość powodującą obrzęk mózgu. Pomimo wszelkich wysiłków organizm Jamiego nie był w stanie dostosować się do surowych warunków górskich. Wiadomość, że Jamie będzie musiał opuścić wyprawę, załamała jego przyjaciół. Z łzami w oczach pożegnali się, a Jamie przepraszał za to, że nie mógł towarzyszyć Michaelowi na szczyt. Choć zasmucony, Michael znalazł pocieszenie w towarzystwie Kanadyjczyków, zwłaszcza Dave'a Rodneya, z którym nawiązał nową przyjaźń. Dave, zawsze z kamerą w ręku, uwieczniał ważne momenty podróży, tworząc wizualne wspomnienia z tej niesamowitej przygody. Wyzwania wkrótce się nasiliły, gdy dotarli do budzącej grozę lodowej szczeliny Khumbu, jednej z najbardziej niebezpiecznych części Everestu. Ten obszar składał się z ogromnych, stale poruszających się bloków lodu, które tworzyły przerażające przepaście. Szerpowie rozstawiali prowizoryczne aluminiowe drabiny, aby pomóc alpinistom przekroczyć szczeliny. Każdy krok na tych drabinach przypominał o niebezpieczeństwie. Wiele osób straciło życie w tej części góry, wpadając w lód lub spadając w pustkę. W przypadku zawalenia się lodu nie było szybkiego ratunku, co sprawiało, że każda przeprawa była pełna napięcia i psychicznego wyczerpania. Po wyczerpujących dniach grupa w końcu dotarła do zaawansowanej bazy, znanej również jako obóz drugi. Jednak tam powitała ich niepokojąca wiadomość. Butle z tlenem, które zostały przetransportowane i przechowywane w wyższych obozach, nie były odpowiednie. Sytuacja stała się alarmująca, ponieważ każdy alpinista polegał na tych niezbędnych zapasach do przeżycia na ekstremalnych wysokościach góry.
Dostawca sprzętu przedstawił sytuację, jakby nie była problemem, ale bardziej doświadczeni alpiniści, tacy jak Dave, wiedzieli, że to dalekie od ideału. Wspinaczka na Mount Everest bez odpowiedniego tlenu jest niemal niemożliwa, a każdy problem ze sprzętem mógł zagrozić życiu. Regulator, który otrzymał zespół, był rosyjskiego typu z zaworem ciśnieniowym, zaprojektowanym do mniejszych butli, podczas gdy dostarczone butle były w standardzie amerykańskim i brytyjskim, nieco większe. Choć mogło się to wydawać zaletą, problemem było to, że regulatory nie pasowały odpowiednio do butli. Zespół odpróbował improwizować. Użyto narzędzi, aby spiłować gwinty metalowe i sprawić, by połączenia wyglądały na odpowiednie. Nick, jeden z przewodników, zademonstrował podłączenie i zapewnił, że wszystko działa. W rzeczywistości jednak połączenia były niestabilne, podatne na wycieki i problemy z przepływem tlenu. Później wielu członków wyprawy potwierdziło, że kilka butli po prostu nie działało zgodnie z oczekiwaniami. Powietrze nie było uwalniane w sposób ciągły, a wycieki dodatkowo zwiększały zagrożenie. Dla alpinistów była to prawdziwa zmora myśl, że w najbardziej krytycznym momencie życia mogliby zostać pozbawieni niezbędnego tlenu. Pomimo problemów wyprawa trwała. W kolejnych dniach grupa wspięła się z obozu drugiego do obozu czwartego, mierząc się z jeszcze bardziej wymagającymi warunkami. Na wysokości 8000 metrów, znanej jako strefa śmierci, ludzki organizm zaczyna się rozkładać. Palce rąk i nóg marzły, powietrze stawało się coraz rzadsze, a wyczerpanie było przytłaczające. Alpinistów dzieliło zaledwie 12 godzin wspinaczki od upragnionego szczytu. Jednak w dniu, w którym mieli rozpocząć ostateczną podróż, otrzymali druzgocącą wiadomość. Lider wyprawy, John Tinker, doznał podejrzanego udaru. Musiał natychmiast zostać ewakuowany do bazy pod górą, a dowodzenie przejął Nick Kikus. W tej sytuacji Nick zarządził, aby wszyscy w obozie czwartym natychmiast zeszli do obozu drugiego. Pozostanie w strefie śmierci dłużej niż to konieczne było zbyt ryzykowne. Logika decyzji była jasna, ale nie wszyscy przyjęli ją z entuzjazmem. Dave był szczególnie sfrustrowany. Była to jego druga próba zdobycia Everestu i nie chciał porzucać wspinaczki. Michael, solidarny z przyjacielem, postanowił zostać przy jego boku. Niechętnie obaj jako ostatni opuścili obóz czwarty, a po dotarciu do obozu drugiego zostali poproszeni o zejście jeszcze niżej, do bazy.
Plan zakładał zebranie wszystkich w bazie i ponowne wspinanie się jako grupa. Oznaczało to konieczność ponownego przekroczenia zdradliwej lodowej szczeliny Khumbu, tylko po to, by wrócić następnego dnia. Michael i Dave postanowili jednak zostać w obozie drugim. Argumentowali, że zejście do bazy byłoby stratą energii, skoro i tak wkrótce mieliby wrócić. Plan wydawał się im rozsądny, ale nie spodobał się Nickowi, który wpadł w złość, że nie wykonali jego rozkazu. Tymczasem główna grupa pozostała w bazie przez 1, 2, a potem 3 dni, czekając na poprawę pogody. Trzeciego dnia Nick poinformował, że prognozy przewidują 5 dni złej pogody. Nalegał, by Michael i Dave wrócili do bazy, by całkowicie odpocząć i zregenerować siły. Niechętnie Dave zgodził się. On i Michael zeszli do bazy, ale zauważyli, że atmosfera wśród alpinistów uległa zmianie. Inni widzieli w nich dezerterów, którzy próbowali uniknąć powrotu do bazy i teraz traktowali ich jak obcych w grupie. Wydawało się, że początkowa solidarność zniknęła, pozostawiając napiętą i nieprzyjazną atmosferę. Napięcie między Michaelem, Dave'em a resztą zespołu nie zniknęło. Gdy weszli do namiotu dowodzenia w bazie, Nick ogłosił, że pogoda się poprawiła i że następnego dnia ponownie rozpoczną wspinaczkę. Dla Michaela i Dave'a był to szok. Próbowali uniknąć dokładnie tej sytuacji, zejścia do bazy tylko po to, by wkrótce znowu się wspinać. Wyglądało na to, że Nick wykorzystał prognozę pogody jako pretekst, by zmusić ich do zejścia, pozbawiając ich 4 dni odpoczynku, jakie mieli inni wspinacze. Następnego dnia, mimo dyskomfortu i wyczerpania, zespół ponownie wyruszył do obozu drugiego. Michael i Dave byli wyraźnie wolniejsi, co nie umknęło uwadze grupy, która zauważyła, że obaj dotarli jako ostatni. W obozie drugim Dave zaczął sprawdzać butle z tlenem, aby upewnić się, że regulator będzie działał poprawnie. Spróbował podłączyć regulator do jednej butli, ale nic się nie stało. Podejrzliwy, przetestował drugi zbiornik, z tym samym skutkiem. Dopiero z pomocą Sherpy udało się znaleźć butlę, która wydawała się działać prawidłowo. Aby upewnić się, że nikt przypadkowo nie weźmie jego butli, Dave napisał swoje imię na zbiorniku markerem. Jednak ten gest rozwścieczył Nicka. W ataku gniewu Nick chwycił zbiornik i uniósł go nad głową, krzycząc, gdy biegł za Dave'em. Scena była tak intensywna, że wszyscy w obozie zatrzymali się, by patrzeć. Nick czuł, że jego autorytet jest kwestionowany i wyładował swoją frustrację w przerażający sposób. Dave, emocjonalnie zdruzgotany, schował się w swoim namiocie, by w milczeniu płakać.
Po chwili odreagowania Dave i Michael postanowili się zmobilizować. Wiedzieli, że pomimo wszystkiego nic nie powstrzyma ich przed próbą zdobycia szczytu Mount Everestu. Wieczorem 12 maja, o godzinie 10, obaj znajdowali się w swoim namiocie w obozie czwartym, podgrzewając trochę zupy i próbując odpocząć przed wielką, 12-godzinną wspinaczką, która miała zaprowadzić ich na szczyt. Jak się czujesz, przyjacielu? Zapytał Michael. Dobrze, tylko trochę sucho w ustach z powodu powietrza, odpowiedział Dave. Ale myślę, że moja zupa pomoże nam to przezwyciężyć. Oczekiwano, że ten dzień potrwa około 20 godzin w sumie, 12 godzin na wspinaczkę i 8 godzin na powrót do obozu czwartego. Warunki były ekstremalne. Na szczycie temperatura wynosiła minus 40 stopni, a ciśnienie powietrza było tak niskie, że dostępny tlen stanowił mniej niż 1/3 tego, co na poziomie morza. Jedzenie prawie nie było trawione na tej wysokości, co sprawiało, że było praktycznie bezużyteczne do regeneracji energii. Każdy krok wydawał się monumentalnym wyzwaniem, jak wspinaczka po nieskończonej drabinie. Mimo to zespół nie poddawał się. Powoli rozpoczęli podróż z obozu czwartego w kierunku stopnia Hillary. W ciągu pierwszych 8 godzin posuwali się naprzód, mierząc się z przenikliwym zimnem i ogromnym zmęczeniem. Około godziny 10 rano główna grupa zaczęła wspinać się na ostatni odcinek, strome, 12-metrowe wzniesienie znane jako stopień Hillary. Grupa była rozproszona po górze, a każdy alpinista posuwał się naprzód zgodnie ze swoimi możliwościami i wytrzymałością. Jednak coś przykuło uwagę wszystkich, Michael był bardzo opóźniony. Dopiero o godzinie 14 dotarł do stopnia Hillary. To właśnie wtedy Michael i Dave spotkali się. Dave schodził ze szczytu, wyczerpany, ale z poczuciem spełnienia wypisanym na twarzy. Michael natomiast miał jeszcze przed sobą długą drogę. Michael i Dave wymienili słowa otuchy na stopniu Hillary, po czym Dave kontynuował zejście w towarzystwie swojego przewodnika i Szerpi. Tymczasem Michael pozostał na tarasie, zmagając się z problemem ze swoją butlą z tlenem. Ten problem jeszcze bardziej go opóźnił, co sprawiło, że znacznie przekroczył typowy harmonogram bezpiecznej wspinaczki na szczyt. Na Evereście obowiązuje podstawowa zasada: jeśli nie zaczniesz schodzić przed południem, narażasz się na ekstremalne niebezpieczeństwa w ciemności. Jednak była już godzina 14, a Michael wciąż miał przed sobą długi i trudny odcinek. Jeden z szerpę towarzyszący Dave'owi ostrzegł Michaela z powagą. Musisz wracać teraz. Jeśli będziesz kontynuować, nie wrócisz żywy.
Michael jednak był zdeterminowany. Czuł ciężar nagromadzonego zmęczenia, brak regeneracji i wpływ ograniczonego tlenu, ale gorączka szczytowa, ekscytacja wynikająca z bycia tak blisko celu, pchała go naprzód. Był zaledwie kilkaset metrów od szczytu, a jego przewodnik, Mike Smith, niechętnie zgodził się zabrać go tam, pod warunkiem, że szybko zaczną schodzić. Wspinaczka na stopień Hillary była wyczerpująca. 12-metrowa ściana skalna wymagała prawie 2 godzin intensywnego wysiłku, ale Michael nie poddał się. W końcu, mając 22 lata, zdobył szczyt Mount Everestu, stając się najmłodszym Brytyjczykiem, który osiągnął ten wyczyn. Zdjęcia zrobione na szczycie ukazywały uśmiechniętego, ale widocznie wyczerpanego Michaela po 16 godzinach wspinaczki. Na Evereście osiągnięcie szczytu to dopiero połowa walki. Zejście jest jeszcze bardziej niebezpieczne. Adrenalina po sukcesie opada, zmęczenie się nasila, a zapasy tlenu zaczynają się kończyć. Opuszczenie strefy śmierci tak szybko, jak to możliwe, jest kluczowe dla przeżycia. Choć doświadczony, Mike Smith nie mógł przewidzieć przerażających wyzwań, które czekały na nich podczas zejścia. Gdy tylko zaczęli schodzić, pojawiło się nieustępliwe zagrożenie, niszczycielska śnieżyca. Silne wiatry zaczęły smagać szlak, przynosząc niewyobrażalne niebezpieczeństwa. Przy porywach wiatru o prędkości 160 km na godzinę i gęstym śniegu pokrywającym drogę każdy krok był walką z siłami natury. Temperatura spadła do minus 40 stopni, a Michael, już wycieńczony, zaczął odczuwać oznaki, że jego ciało przestaje funkcjonować. Śnieg gromadził się w szybkim tempie, sprawiając, że Michael zapadał się po kostki z każdym krokiem. Stracił z oczu swojego przewodnika, Mike'a Smitha, a szlak stał się praktycznie niemożliwy do zidentyfikowania. Był w zdradzieckim rejonie, gdzie kilka fałszywych kroków mogło zaprowadzić go na krawędź przepaści. Zatrzymanie się, by poczekać, było nie do pomyślenia, ponieważ śmiertelny mróz Everestu nie wybacza wahań. Michael musiał iść naprzód, nawet nie wiedząc dokładnie, dokąd zmierza. Zdezorientowany i samotny w środku burzy, walczył o zachowanie koncentracji. Jednak podczas przekraczania obszaru zwanego Cornes Traverse Michael popełnił fatalny błąd. Niewłaściwie obliczony ruch i błędne ustawienie stopy sprawiły, że stracił równowagę. W ciągu kilku sekund spadł ponad 300 metrów, znikając w pustce góry. To, co dokładnie wydarzyło się w ostatnich godzinach życia Michaela, pozostaje tajemnicą. Na Evereście kluczowe decyzje często wyznaczają cienką granicę między życiem a śmiercią.
Podróż Michaela, naznaczona odwagą i determinacją, zakończyła się tragicznie, pozostawiając jego historię jako potężne przypomnienie o bezlitosnych niebezpieczeństwach tej legendarnej góry. Mike Smith, przewodnik towarzyszący Michaelowi, później twierdził, że próbował odkopać liny, które zostały zasypane przez śnieg podczas burzy. Wyjaśnił, że jego zdolność widzenia, słyszenia, a nawet poruszania się była poważnie ograniczona przez ekstremalne warunki. Zarówno Michael, jak i Mike znajdowali się na granicy swoich możliwości fizycznych i emocjonalnych. W pewnym momencie, według relacji Mike'a, stracił Michaela z oczu. Mimo to kontynuował zejście do tarasu, co całkowicie przeczy roli przewodnika podczas zejścia. Wiedział, że Michael był wyczerpany i narażony, dlatego pozwolenie na oddalenie się od siebie o więcej niż kilka metrów było co najmniej nierozważne. Na tarasie Mike czekał przez jakiś czas, wierząc, że Michael może w każdej chwili pojawić się na szlaku. Jednak zabójczy mróz strefy śmierci nie pozwala na długie oczekiwanie, więc Mike zdecydował się kontynuować zejście do obozu czwartego. Tam opowiedział, że nie widział już Michaela. Zespół w obozie czekał, mając nadzieję, że Michael pojawi się w cudowny sposób, ale nigdy nie dotarł. Wściekła burza i wyczerpanie uniemożliwiły jakiekolwiek próby poszukiwań. Kiedy zapadła noc 13 maja, Michael wciąż był zaginiony. Mike Smith zdołał uciec przed burzą, ale nie bez konsekwencji. Stracił palec u nogi z powodu odmrożenia. Odd Expedition, która już wcześniej nie była znana ze swojej wzorowej organizacji, stała się jeszcze bardziej chaotyczna po odejściu Johna Tinkera, pierwotnego lidera zespołu. Ten brak przywództwa był kluczowym czynnikiem w wydarzeniach tamtego dnia. Gdyby John dowodził, prawdopodobnie nakazałby Mike'owi zejść z grupą Dave'a, zanim było za późno. Najbardziej decydującym momentem wspinaczki Michaela było spotkanie z grupą Dave'a podczas zejścia. Szerpę towarzyszący grupie zauważył, że gorączka szczytowa całkowicie zawładnęła Michaelem, czyniąc go niezdolnym do rozpoznania powagi sytuacji. Bezpieczne okno czasowe na zdobycie szczytu minęło już dawno, a do osiągnięcia celu brakowało jeszcze co najmniej 2 godzin wspinaczki. W takich warunkach lider wyprawy zwykle monitoruje pozycję każdego alpinysty na górze, dbając o ich bezpieczeństwo. John Tinker bez wątpienia nakazałby Mike'owi Smithowi zejście z Michaelem i grupą Dave'a. Ta decyzja, której zabrakło, była ostatecznym błędem. Sytuacja była już delikatna, a problemy z butlami tlenowymi, skrajne wyczerpanie Michaela i nieustępliwa burza dodatkowo dramatycznie pogorszyły warunki. Pomimo późniejszych wysiłków mających na celu odnalezienie Michaela, nigdy go nie odnaleziono. Kilka dni po incydencie w pobliżu niebezpiecznego urwiska zauważono czekan znajdujący się poza trasą.
Doprowadziło to do wniosku, że Michael prawdopodobnie poślizgnął się i spadł, co skutkowało jego śmiercią. Rodzina Michaela Matthewsa, zdruzgotana stratą, pozwała Odd Expedition oraz zaangażowanych przewodników, twierdząc, że nie zapewnili oni odpowiedniej ochrony życia Michaela podczas wspinaczki. Jednak sądy orzekły, że przewodnicy nie popełnili żadnych konkretnych uchybień, podkreślając, że niebezpieczeństwa związane z Everestie są powszechnie znane wszystkim alpinistom. Chociaż nie przypisano bezpośredniej odpowiedzialności, tragedia Michaela pozostaje bolesnym przypomnieniem nieugiętych zagrożeń, jakie ta góra stawia nawet przed najbardziej doświadczonymi wspinaczami. Bardzo dziękuję za dotarcie aż tutaj.